Witajcie, ja jestem Mini Kamerzysta, jesteśmy w następnym odcinku z GTA Prawdziwego Życia. Dzisiaj dużo odcinków, bo to nowa seria. Ja bym tak powiedział, że mogą odcinki się pojawiać w niedzielę, we wtorek, czwartek, no i może sobotę. Więc no, jeśli nie oglądaliście nowego odcinka o właśnie jak tą nową furkę kupiliśmy, to oglądnijcie sobie. Po prostu, bo to jest stara furka. Tuningowaliśmy ją na tym odcinku. Tu pani, czy pan? Pan jakiś leży. On zasnął. Czekajcie. A co mu się stało? Aha, XD. No co? To jedziemy do naszego kolegi. Się wczujemy teraz. Ja wam tak teraz powiem. Się wczuwamy jakby i ja mówię sobie sam do siebie w samochodzie, dobra? Znaczy nie będę nic mówił, bo w sumie jadę sam w samochodzie, bo się wczuwam w temat. Ja sobie jadę do tego kolegi. Słuchajcie tego dźwięku, bo na tablecie jak nagrywałam, to nie było aż tak dobrze słychać, więc ja wam teraz pokażę. Więc tak. Fajny dźwięk, nie? Tak, no, naprawdę fajny dźwięk jest. Naprawdę fajny dźwięk jest. Dobra, czekajcie. Dobra. O, na szczęście nikt za mną nie stoi. Bo tylko by we mnie uderzali. O, taka sama BMK jak moja. A już na następny samochód to nie wiem, za jakieś 5 odcinków, na jakiś już szósty odcinek. Następny samochód to bym chciał Conquestę albo takiego jakby Jaguara. Zielone jest, jedź. <clears throat> No jedź. Dobra, trochę na czerwonych pojadę, bo wiecie. Zdenerwowałem się. O nie! Gdzie jedzie pociąg? A! Dobra, tutaj jedzie.
No już jakby wjeżdżamy do mojego kolegi na... jakby na osiedle. Nie wiem, jakoś mogę minąć go. Można chyba mijać. No dobra. Zresztą to nie wiem, czy można, czy nie. Już sobie punkt odznaczę. Muszę tu skręcić. A, bo tu takie buty są. Wiecie, bo ja nie dojechałem do końca do niej. To jednak nie, jeszcze sobie zaznaczę punkt. No to my dopiero teraz będziemy wyjeżdżać. To nie jest ciągła, więc mogę wyprzedzać. Dobra, skręcamy. A to nie tutaj. Czekajcie, czy ja dobrze jadę? Tutaj było. Przepraszam bardzo, bo to nie tutaj, to tutaj jest. Więc ja zrobię cięcie i już widzimy się tam. Dobra, załóżmy, że nasz kolega na razie jeszcze tutaj mieszka. W następnym odcinku jakby on się przeprowadza, wiecie. O tutaj obok. Więc no dobra. Ja sobie powiem po prostu cześć, może. Może powiem dzięki. Może powiem nieważne. Powiem teraz tutaj taki strach. Strach średni. Dobra, więc ja idę do kolegi tutaj i widzimy się, jak już przyjdę od niego. No ja już właśnie wracam od kolegi. Ups. Lecimy do samochodu i jedziemy do domu i kończymy odcinek. Więc jedziemy teraz do domku. Taki szybki odcinek to jest jeszcze. Gdzieś tak bym chciał już na siódmy, dobra, gdzieś 10, może 13 odcinek, 14 bym chciał się przeprowadzić. Tutaj nie jest teren zabudowany, więc można szybciej jeździć. Zobaczę, czy nic nie jedzie tutaj po prawo. Nic nie jedzie. Czyli dobra. Lecimy teraz, tu skręcamy.
Ciekawe, jakby w driftach był ten samochód. Może zobaczymy, zarzucimy trochę. No, spoko nawet. Tylko że na ręcznym to, tak bym powiedział. Czekajcie, spróbuję bez ręcznego. No, spoko też jest bez ręcznego. Trochę przyciśniemy. No dobra, dobra, dobra. Ale niedługo chyba będę miał GTA na swoją własność, więc będą się pojawiały długo odcinki. Na razie będą się pojawiały odcinki normalnie, więc jeszcze jutro muszę nagrać odcinek jeden, no to oczywiście, że nagram. Dobra, to jedziemy. O Boże, mi stuknął. A co ty robisz tym klaksonem takim? Jezu, w tych niektórych złomach to takie są klaksony. W ogóle. Ale bliziutko postawiłem trochę się do tyłu. Aha. Panie, co ty robisz, pan? Panie. Ej, ej, ej! Co ty robisz? Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Co ty robisz? Ła! Co ty mi robisz? Chodź, odejdziemy, bo szybę mi wybijesz w samochodzie, gościu. Dawaj na solo, ja nóż kupię, to nikt mi nie podskoczy. No, wstaniesz? Wstaniesz? Nie wstaniesz. To się zdenerwowałem. Szybciej z tym pociągiem. Czemu nie mogę trąbić? Nie wiem. Ale dobra. To już... Dobra, kończę odcinek. Cześć. Ja byłem mini kamerzysta. Cześć.